Mam wrażenie, że odciąłeś się od polskich mediów. Nie ukazywały się nigdzie wywiady z tobą, w żadnej gazecie nie było przez cały sezon wywiadu. Chciałem cię zapytać o powody takiej decyzji. Skąd to się wzięło?
Prawda jest taka, że nie do końca zgadzałem się z rzeczami, które były powiedziane albo napisane na temat reprezentacji Polski po Eurobaskecie. Żeby po prostu ominąć wiele problemów postanowiłem po prostu odciąć się troszkę od mediów, skoncentrować się na swojej osobie, ponieważ moja gra będzie za mnie przemawiała. Nie moje słowa, które wypowiadam do was, tylko moja gra, z której będziecie mogli być zadowoleni i o której będziecie mogli pisać. Albo projekty w mojej fundacji. I miejmy nadzieję, że któregoś dnia wyjdzie książka, w której powiem bardzo dużo prawdy, napiszę książkę, gdzie powiem bardzo dużo prawdy i może wielu z was zrozumie, dlaczego się tak zachowałem, dlaczego tak zagraliśmy mistrzostwa, dlaczego tak wygląda mój sezon, moje życie, a nie inaczej. Ale myślę, że to będzie taki punkt, gdzie bardzo dużo będzie wyjaśnione, a była po prostu taka, a nie inna sytuacja i no niestety rozumiem waszą sytuację, żebyście również zdenerwowani tym, że nie chcę rozmawiać z mediami, ale no był to bolesny moment po Eurobaskecie, kiedy wracało się do domu i czytało się takie rzeczy na swój temat albo na temat reprezentacji, gdzie to już nie tylko chodzi o mnie, ale to wszystko czyta moja mama, mój tata, ludzie, którzy mnie wychowali i nie jest miło czytać na temat własnego syna takie rzeczy, dlatego moi rodzice ciężko takie rzeczy przyjmują, znajomi moi, koledzy nie zgadzali się, ale takie jest życie i moim zadaniem jest na następnym Eurobaskecie odmienić to wszystko i zagrać tak, żebyśmy mieli jakiś rezultat.